Cześć, z tej strony Bex. Jestem po siedmiu rozgrywkach w Inventions, więc pora to jakoś podsumować. No i odpowiedzieć na pytanie, czy to oby na pewno najlepszy Lacerda? Inventions to niezwykle rozbudowana gra euro, w której gracze będą prowadzić swoje cywilizacje poprzez wieki, od epoki kamienia do teraźniejszości. Głównym konceptem gry są karty idei, które mogą przerodzić się w wynalazek, a ten może być jeszcze ulepszony i ostatecznie udostępniony światu. Co najważniejsze, kroki te nie muszą być wykonywane przez jednego gracza. W międzyczasie gracze będą rozwijać swoją cywilizację poprzez pozyskiwanie płytek postępu, podróżowanie po świecie czy też dokonywanie kroków milowych. Ta gra jest tworem duetu Ian O'Toole oraz Eagle Gryphon Games. Zresztą jak każda edycja mm, deluxe gry Vital Lacerdy. I tutaj trzeba przyznać, że jeżeli Eagle Gryphon Games bierze się za wykonanie jakiejś gry, to jest ona wydana na najwyższym możliwym poziomie. Każdy z graczy dostaje wiele komponentów, oczywiście w swoim kolorze, drewnianych komponentów, które są z nadrukiem. Każdy z graczy ma też troszeczkę inne te duże filary. Tych komponentów jest tutaj mnóstwo, one są naprawdę na najwyższym możliwym poziomie. Eagle Gryphon Games jest też znane z bardzo wysokiej jakości tektury, która jest grubsza niż taka standardowa jakość tektury. Nie jest to może najgrubsza tektura, jaką widziałem, ale to jest wszystko naprawdę bardzo porządnie wykonane. Nie ma się do czego przyczepić. Planszetki graczy również są standardowo, jak w ich grach dwu, yy, dwustronne, chciałem powiedzieć, dwuwarstwowe. Jeżeli chodzi o oprawę graficzną, za którą właśnie odpowiada Ian O'Toole, to ja bardzo przepadam za jego ilustracjami, za jego, mm, powiedzmy, twórczością. On zawsze w bardzo fajny sposób stara się połączyć grafiki użyteczne z taką dekoracją i to jest to samo znajdziemy tutaj. Ta plansza nie dość, że wygląda pięknie, jest przeplatana właśnie takimi pięknymi ilustracjami, to ona również jest bardzo naprawdę mm, funkcjonalna. Tutaj, jak już się zapoznamy oczywiście z zasadami i z tymi wszystkimi ikonami, które trzeba przyznać, że na początku nie są zbyt intuicyjne, a do tego jeszcze przejdę, to ta gra staje się naprawdę bardzo czytelnia, czytelna, mamy wiele informacji na planszy, nie musimy już potem zaglądać do instrukcji, ponieważ każda akcja jest opisana za pomocą ikon. I właśnie, wracając do tych ikon, Ian O'Toole naprawdę, jeżeli chodzi o ikonografię, to uważam, że on jest jednym właśnie z lepszych takich um, autorów ilustracji i grafik oraz ikon do gier planszowych. Natomiast jego najlepszym tworem do tej pory jest dla mnie Voidfall, gdzie tak naprawdę tych, tej ikonografii tam jest mnóstwo, ale ona jest mega intuicyjna. Tutaj ta ikonografia staje się intuicyjna dopiero po kilku rozgrywkach, ale nadal uważam, że jest to lepsza niż taka średnia ikonografia w przeciętnych grach.
Tak jak mówię, jeżeli chodzi o jakość wykonania, jest to wszystko pięknie tutaj wydane. Ilustracje też są piękne. I tutaj niektórzy z Was mogą się złapać trochę za głowę, jeżeli zobaczą cenę tej gry. Ja muszę przyznać, że ja uważam, że gry od Vital Lacerdy to troszeczkę taki Mercedes w grach planszowych, tak? Oczywiście, czy ta cena jest słuszna, nie mnie to oceniać. Natomiast porównując liczbę komponentów, i to specjalnie sprawdziłem mm, po liście komponentów z On Mars i Inventions, to Inventions ma mm, tych komponentów więcej, więc dlatego uważam, że ta cena, nie mogę powiedzieć, że jest adekwatna do tego, co znajdziemy, ale mogę Was zapewnić, że tych komponentów znajdziemy tu mnóstwo i one są naprawdę wydane w najwyższej jakości. Akcje podzielone są między fora, a w każdym z nich znajdują się dwie. Gracz, kładąc swój filar w jednym forum, blokuje sobie do niego dostęp na całą erę. I tutaj muszę przyznać, że ten mechanizm bardzo przypadł mi do gustu, z tego względu, że to jest taki, można powiedzieć, typowy worker, worker placement, ale z pewnym twistem, bo w takim typowym właśnie worker placemencie to głównie gracze będą zajmować nam pola i będą sprawiać, że te pola są dla nas niedostępne. Oczywiście nasi workerzy również mogą zablokować takie pole, natomiast właśnie tu w Inventions ja nie muszę się przejmować czy też obawiać, że jakiś gracz pójdzie na konkretne pole i zablokuje mi akcję, którą ja bym chciał wykonać. Nie, to właśnie my podejmujemy świadomie decyzję i to my sami siebie możemy zablokować i to zablokowanie będzie zawsze wynikać z tego, że źle przemyśleliśmy ruchy. I według mnie to jest wielki plus tej gry i to mi się bardzo podoba, że nie jesteśmy uzależnieni od innych graczy i od ich ruchów, które mogą nas zablokować. Nie, to my sami będziemy podejmować decyzje, które pole dla nas stanie się niedostępne, a które jest nadal dostępne. I to mi się bardzo podoba. Niektóre akcje pozwolą nam wykonać akcje łańcuchowe. Maksymalna liczba takich akcji, którą możemy wykonać, jest zależna od naszego poziomu wpływu. No właśnie, akcje łańcuchowe to kolejna rzecz, która bardzo w tej grze mi się podoba. Wcześniej mówiłem Wam, że stawiając gdzieś filar na danym forum, to forum sobie blokujemy do końca epoki. Jest to po części prawda. Nie jesteśmy w stanie wykonać tych dwóch akcji za pomocą filara, ale właśnie dzięki akcjom łańcuchowym i dobrym przemyśleniu naszych ruchów jesteśmy w stanie to ograniczenie ominąć. I to mi się bardzo podoba, ale to też powoduje, że ta gra jest naprawdę ciężka, jeżeli chodzi o planowanie takich ruchów i szukaniu tych kombinacji, ponieważ tych kombinacji jest tutaj mnóstwo. Powiedziałbym, że każdą z akcji, tych dziesięciu akcji podstawowych jesteśmy w stanie co najmniej zawsze jedną akcję e, inną odpalić. Więc wyobraźcie sobie, ile to jest kombinacji w trakcie trwania swoich tur. Ale to mi się właśnie niezwykle podoba, że jest tutaj pole do popisu dla takich myślicieli i optymalizacji ruchów. Ja bardzo lubię optymalizować ruch, lubię swój ruch przemyśleć i to mi sprawia niezwykłą satysfakcję, Gdy uda mi się znaleźć takie konkretne połączenie, taką konkretną ścieżkę, dzięki której będę mógł odpalić tą akcję, która niby jest dla mnie zablokowana, ale właśnie dzięki mojemu kombinowaniu uda mi się odpalić. I tego w tej grze jest tutaj mnóstwo. Oczywiście w grze wykonamy dokładnie trzynaście akcji, bo ty, tyle mamy rund i tyle podstawowych akcji wykonamy. A każdy dodatkowy odpalony łańcuch to jest dla nas dodatkowa akcja podczas całej gry, więc my chcemy te znaczniki akcji łańcuchowych odpalać, bo one, nawet jeżeli nie zależy nam na jakiejś akcji, którą odpalimy za pomocą tego łańcucha, to zawsze zrobimy coś dodatko-, dodatkowego. Dzięki temu łańcuchowi być może przygotujemy się na kolejne akcje, które wykonamy gdzieś tam w przyszłości. Być może dzięki tym akcjom pobierzemy płytki postępu, które są, powiedziałbym, że dość istotną rzeczą w tej grze. Akcje łańcuchowe po prostu tą grę bardzo komplikują, ale też powodują, że tutaj tych kombinacji i możliwości jest mnóstwo. Podtytuł gry, czyli Ewolucja idei, bardzo dobrze przedstawia główny jej koncept. Na początku ktoś dzieli się jakimś pomysłem, następnie ktoś tym pomysłem się zainspiruje i przekształci go w wynalazek, by na końcu móc się nim pochwalić i udostępnić światu. No i tutaj właśnie możemy zauważyć geniusz Vital Lacerdy, który polega na tym, że on za pomocą jednej karty był w stanie zaimplementować tyle różnych zastosowań dla niej. Po pierwsze, taka karta na początku na tej stronie szarej jest ideą, którą możemy udostępnić. Znaczy, no tak, udostępnić. Następnie jakiś z graczy może tą ideę obrócić w wynalazek, więc ta karta staje się nam wynalazkiem. Na stronie wynalazku każdej karty znajdziemy akcję łańcuchową, która może zostać odpal- odpalona, gdy ten, ten wynalazek będzie ktoś chciał mm, ulepszyć, czyli wprowadzić w niego innowację. I wyobraźcie sobie sytuację, że mamy tutaj sześć wyłożonych kart i na każdej tej karcie mamy inną akcję, którą możemy odpali- odpalić podczas akcji innowacji. Więc ja idę na akcję innowacji i mam sześć kolejnych opcji. To jest to, o czym mówiłem, mnóstwo możliwości. Dobrze, gdy już mamy i udostępnioną ideę, i już mamy wynalazek wynaleziony, i mamy jeszcze tą innowację, ktoś może też udostępnić ten wynalazek po prostu światu. Osoba, która to zrobi, dostaje oczywiście punkty, kafelki. Osoba, która jest wynalazcą, taką kartę sobie dobiera i kładzie ją w tableau. Czyli to jest czwarte już tak naprawdę zastosowanie tej, tej karty, ponieważ karty w tableau dają nam na, zniżki na wykładanie kafelków. Więc jedna karta robi jako karta idei, którą możemy przedstawić, możemy ją obrócić potem w wynalazek, możemy z niej odpalić akcję łańcuchową, a następnie możemy ją sobie dobrać, by ona dawała nam akcję łańcuchową oraz zniżki na konkretne kafelki. No mistrzostwo świata. W grze występuje wiele zależności. Obywatele powiązani są z konkretnym typem kart oraz z kaflami postępu. Karty zaś zapewniają zniżki podczas wykładania kafli konkretnego typu.
I tutaj jeżeli chodzi o liczbę tych zależności i to, jak te akcje między sobą się zazębiają, to uważam, że Vital Lacerda przeszedł samego siebie. Jego gry na ogół są znane z tego, że w pewnym momencie do, doświadczymy jakby konsekwencji wykonywanych przez nas wcześniej akcji podczas wykonywania innej akcji. I tutaj według mnie jest to poprzeczkę wyżej. Tutaj naprawdę musimy nie dość, że umiejętnie zarządzać naszymi obywatelami, którzy często są wymagani konkretnego typu. Jeżeli chcę przedstawić jakąś ideę, to muszę do, nie, do tej idei dołączyć obywatela w konkretnym typie. Na przykład tu mam brązową kartę, więc musi to być myśliciel. Jeżeli będę chciał wynaleźć jakiś wynalazek, to również muszę tam wysłać obywatela konkretnego typu. Zależności jest tutaj mnóstwo i naprawdę idzie pogłówkować. W grze dostępnych jest dziesięć akcji i praktycznie każdą akcją jesteśmy w stanie odpalić co najmniej jedną inną akcję. O tym już wspominałem i to, że możemy odpalić za pomocą akcji łańcuchowych nawet tą akcję, która, która tak naprawdę jest dla nas zablokowana, to jest ogromny plus dla mnie. Natomiast akcje łańcuchowe są dla mnie też jednym z większych minusów tej gry, z tego względu, że one powodują niesamowity downtime. Jeżeli macie w grupie myśliciela, który chce przeanalizować swoje ruchy, a starałem się we wcześniejszej części tej recenzji Wam pokazywa- pokazać, ile jest tutaj możliwości, to wyobraźcie sobie, ile tura takiego gracza może trwać. Co gorsza, nie jesteśmy w stanie do koń- zawsze i do końca przeanalizować swoich ruchów w trakcie trwania tur innych graczy, z tego względu, że sytuacja na planszy może się zmienić na tyle dynamicznie, że gdy tura dojdzie do nas, no to będziemy musieli swój plan troszeczkę przewertować i na nowo go wymyśleć. Więc jeżeli chodzi o te znaczniki akcji łańcuchowych, jest to zarazem świetna rzecz, z tego względu, że ona pozwala nam na właśnie taką, takie kombinowanie, daje naprawdę pole do popisu, jeżeli chodzi o właśnie możliwości kombinacji. Natomiast jest też jednym z większych minusów z tego względu, że tak jak mówię, przez to, że tych kombinacji jest tutaj tyle, to tura gracza może trwać bardzo, bardzo długo. I całe szczęście jest tutaj mechanizm, który powoduje, że tura gracza jest trochę krótsza. Polega on na tym, że w momencie, gdy jakiś gracz ma otrzymać płytkę postępu, to on nie musi wybierać spośród siedmiu różnych płytek, ponieważ mamy trzy kategorie płytek, a w każdej z tej kategorii mamy siedem różnych rodzajów płytek. Więc jeżeli tak by to wyglądało, no to tura gracza by była jeszcze, jeszcze dłuższa. Zamiast tego gracz dobiera sobie taki placeholder, który nazywamy płytką dążenia i ustawia ją w taki sposób, by wskazywała konkretny typ, który właśnie otrzymał. I na koniec tury te płytki dążenia są wymieniane na płytki postępu i wtedy na koniec właśnie tury gracz sobie na spokojnie te płytki może wybrać, a w tym czasie już yy, Kolejną turę może rozgrywać kolejny gracz, więc to powoduje, że ta tura jest krótsza, ale mimo wszystko i tak najwięcej czasu schodzi na wykonywanie akcji. I tutaj muszę przyznać, że właśnie przez te długości tur i oczekiwania na swoją turę, nie wiem, czy chcę w tę grę grać na cztery osoby. Grałem w, w trzy osoby i tak jak mówiłem, rozgrywka trwała około czterech godzin i mam tutaj problem z wybraniem takiego sweet spotu dla tej gry. Z jednej strony trzyosobowa rozgrywka podoba mi się chyba najbardziej ze względu na interakcję i na to, jak sytuacja na planszy się zmienia. Natomiast rozgrywka dwuosobowa jest najpłynniejsza, a sam Kronos, który bierze udział w rozgrywce dwuosobowej, jego obsługa jest bardzo prosta, a on też powoduje, że ta sytuacja w jakiś sposób tam się dość przewidywalny zmienia na tej planszy, więc on coś tam robi, ale tak jak mówię, jego obsługa nie zajmuje dużo czasu, więc mam tutaj, bym się wahał, czy wolę grać na dwie osoby, czy też na trzy. Podczas gry gracze będą zbierać płytki postępu czterech różnych typów. Każdy rodzaj odpowiada za co innego. Płytki ekonomiczne to zdolności raz na rundę. Płytki kultury to pasywne zdolności. Zaś płytki technologii to możliwości odpalenia akcji łańcuchowych, natomiast płytki bogactwa to dodatkowe opcje zdobywania punktów na koniec gry. I przechodzimy teraz do kolejnego minusu, który mam wobec tej gry. Jest to punktacja końcowa i za duży nacisk w mojej opinii na abstrakcyjne układanie tych tutaj płytek na naszej planszy. Gry Lacerdy są znane z tego, że tam na, podczas punktacji końcowej mamy kilka lub kilkanaście kroków, za co otrzymujemy punkty, co powoduje, że w jego innych grach jesteśmy w stanie sobie co rozgrywkę troszeczkę inną strategię obrać. Tym razem pójdę w to, tym razem pójdę w to, innym razem w coś innego. Tutaj ten nacisk jest bardzo położony na zdobywanie płytek bogactwa i zdobywaniu za nie punkty. Z tego względu, że podczas samej rozgrywki jest dość mało możliwości punktowania, więc podczas rozgrywki tam zdobędziemy, nie chcę teraz skłamać, ale około czterdziestu punktów, pięćdziesięciu chyba max, a drugie tyle lub nawet i więcej, więcej bym powiedział, będziemy właśnie zdobywać podczas punktacji końcowej i w dużej mierze będą to punkty z płytek bogactwa. Tak naprawdę maksymalnie z celów, które otrzymamy na koniec gry, możemy zdobyć, z tego co pamiętam, dwadzieścia punktów. No i właśnie większość z tych punktów otrzymamy za płytki bogactwa. I to, to układanie tutaj i to kombinowanie, w jaki sposób te płytki ułożyć, to jest bardzo fajne. Ale według mnie powinna być tutaj troszeczkę dodatko-, inna dodatkowa warstwa, czy też inna możliwość zdobywania dużej liczby punktów na koniec gry. Jeżeli tych, ominiemy całkowicie układanie tych płytek, no to nie będziemy się liczyć podczas punktacji końcowej. I to właśnie troszeczkę odróżnia inne gry Vitala od Inventions, gdzie ta punktacja końcowa jest zawsze taka bardzo rozbudowana i możemy zawsze próbować innych strategii. Nie zrozumcie mnie tutaj źle, ja nie mówię, że ta gra jest powtarzalna, bo absolutnie tak nie jest. Jest to Za każdym razem troszeczkę inna łamigłówka, inaczej będą układać się karty, co innego będą robić przede wszystkim gracze. My będziemy mogli próbować ewentualnie innymi ścieżkami dążyć, ale zawsze dążyć do tego samego, czyli do układania jak największej liczby płytek i zdobywania jak największej liczby punktów właśnie za układanie tych płytek. I tutaj jest właśnie taki jeden z większych problemów, który mam z tą, z tą grą, że ta łamigłówka jest za każdym razem inna, tak jak mówię. I to mi się podoba, ale dla mnie jest za duży nacisk nałożo-, położony na to, żeby te płytki tutaj właśnie zdobywać i układać. W grze dostępny jest również wariant solo, w którym zmierzymy się z Kronosem oraz Hefajstosem. Rozegrałem dwie partie w trybie solo i muszę przyznać, że ten tryb solo jest naprawdę bardzo fajnie tutaj zaimplementowany, a co najważniejsze, całe szczęście jest dość prosty. Sama gra jest naprawdę złożona, a ten tryb solo polega na tym, że dociągamy jedną z pięciu kart i wykonujemy z niej akcję. Tutaj będziemy też ścierać się, czy też będziemy rywalizować z dwoma przeciwnikami. Jednym z nich jest Kronos, który dosłownie w ten sam sposób, co podczas rozgrywki dwuosobowej wykonuje swoje akcje, więc jego rozpatrywanie, jego tur to tak naprawdę do dziesięciu sekund nam zajmie. Natomiast no, Hefajstos jest troszeczkę bardziej złożony, on już robi bardziej podobne akcje do tego, co robią gracze, ale w pewien uproszczony sposób, co powoduje, że obsługa takiej automy nie zabiera zbyt wiele czasu i naprawdę on jest mega ciężkim przeciwnikiem, ponieważ nawet na e, poziomie łatwym on zdobywa często sto trzydzieści sto czterdzieści punktów, a w tej grze to jest naprawdę mega dobry wynik, więc jeszcze nie udało mi się go pokonać, ale mam nadzieję, że w końcu mi się uda. No i na sam koniec, zanim podzielę się z Wami moją opinią, czy ta gra jest trudna? Zdecydowanie tak. Nie pod względem zasad, bo zasady nie dość, że nie są najtrudniejsze, one są też bardzo dobrze opisane, zresztą wszystkie gry od Vitala Lacerdy są za-, zawsze zawierają bardzo dobrze napisane instrukcje i zawsze znajdziemy odpowiedź na każde tak naprawdę pytanie. Tam nie ma jakichś niedopowiedzeń, zawsze znajdziemy w tej instrukcji odpowiedź. Trudność polega na szukaniu kombinacji i na liczbie zależności, bo grać w tę grę już podczas pierwszej rozgrywki będziemy mogli grać, wykonywać akcje bez problemu. Natomiast nie będziemy do końca wie-, wiedzieć, po co to robimy, jakie będą konsekwencje wykonywanych przez nas akcji. No i właśnie to trzeba zrozumieć. Liczba tych zależności, które występuje w tej grze, powoduje, że ta gra dlatego jest właśnie trudna. Nie przez same zasady, które, tak jak mówię, są dobrze opisane i zredagowane w instrukcji, ale przez liczbę zależności. Inventions to świetny i bardzo ciężki tytuł euro z niesamowicie zaprojektowanymi zależnościami między akcjami. Gra świetnie prezentuje się na stole, a szukanie optymalnych ruchów przy użyciu znaczników łańcucha daje ogrom satysfakcji. Jedynymi rzeczami, do których mogę się przyczepić, to spory downtime oraz zbyt duży, moim zdaniem, nacisk na zbieranie płytek bogactwa, a co za tym idzie brak możliwości obrania różnych strategii. Gra w porównaniu do innych tytułów Vitala jest też dość abstrakcyjna.
Podsumowując, uważam, że Inventions jest jedną z lepszych gier zaprojektowanych przez Vital Lacerdę. Natomiast w moim osobistym rankingu co najmniej dwie jego inne gry usytuowałbym wyżej, na chwilę obecną. Ale jak to powiadają, królowa może być tylko jedna.